Kiedy zaczęła się ta pandemia, czyli w marcu, no to oczywiście nie ma co udawać. Nasze pierwsze odczucie było: o rany, co to teraz będzie? Zaczęliśmy robić analizy finansowe, różnego rodzaju stres testy, ile możemy stracić, jakie to jest zagrożenie dla grupy K dwa. Tymczasem jesteśmy kilka miesięcy później z wynikami pierwszego półrocza najlepszymi dla grupy od wielu lat i w szczególności z wynikami drugiego kwartału, a więc w pełni pandemicznego, dwudziestoprocentowy wzrost przychodów, kilkusetprocentowy z niskiej bazy wzrost EBITDA, więc można powiedzieć bardzo dobrze. No i co się tutaj stało? Dlaczego jest dobrze, chociaż wszędzie wokół jest raczej źle? I trzeba powiedzieć o kilku rzeczach. Po pierwsze o tym, że dzisiaj grupa K dwa, trochę wbrew jej wizerunkowi historycz-, historycznemu, nie jest agencją reklamową, nie jest nawet grupą marketingową. Dzisiaj większość naszych przychodów pochodzi z usług technologicznych, z tworzenia oprogramowania, z wdrażania rozwiązań I T, z chmury publicznej, a nawet ta część marketingowa, która mam, którą mamy, to jest marketing cyfrowy, bardzo mocno osadzony w danych i w świecie online'owym. To nam na pewno bardzo pomogło. Druga rzecz, która nam pomogła, to jest, i muszę to podkreślić, i chcę to podkreślić, rewelacyjna zupełnie mobilizacja zespołu, który nie tylko w tym trudnym czasie się błyskawicznie przeorientował na pracę zdalną, ale też zachował zdolność i zdobył kilka istotnych, dużych, nowych kontraktów. To nie jest takie proste, ale na przykład właśnie w obszarze oprogramowania pozyskaliśmy klienta w projekcie jakoś tam związanym z kowidem, z obszaru medycyny, z którego przychody tylko w drugim kwartale przekroczyły milion złotych. I zdobyliśmy go w ciągu dwóch czy trzech tygodni. Więc jeżeli dodamy do tego, do siebie dywersyfikację naszej oferty produktowej, to, że jest technologia, jest marketing, są różne rzeczy, oraz bardzo fajne działanie całego zespołu, to jedno z drugim przełożyło się na dobre wyniki pierwszego półrocza i jedno z drugim stanowi bardzo e, fajną prognozę na przyszłość m, naszych działań. Jak myślimy o grupie K dwa? Chciałbym tutaj powiedzieć o trzech rzeczach. Po pierwsze, jesteśmy grupą technologiczno-marketingową. Łączymy w sobie dość szeroką ofertę usług technologicznych, a także usług marketingowych. Dla klientów to jest dość ważne, bo my umiemy różnego rodzaju rzeczy czy zadania nie tylko wymyślić, ale i zrobić.
Druga rzecz jest taka, że K dwa jest firmą polską, niezależną, a to z kolei oznacza, że potrafimy działać szybko, bez jakichś globalnych uwarunkowań, wskazówek z centrali tu i tam. Potrafimy być blisko klienta. I trzecia rzecz, wywodząca się z naszej historii, jest taka, że K dwa ma duży potencjał innowacji. Większość biznesu, które my dzisiaj mamy, zbudowaliśmy od zera, a nie kupowaliśmy. Mamy bardzo zdolnych ludzi, którzy dzisiaj pracują nad nowymi projektami. Będziemy o nich mówić pewnie w najbliższych miesiącach czy, czy w najbliższych latach. Wskażę tylko jeden taki projekt, z którego jesteśmy bardzo dumni. Jest na wczesnym etapie, ale rozwija się świetnie. Jest to projekt K dwa Bots, czyli chatbota, który w dzisiejszych czasach bardzo pomaga dużym firmom w odciążaniu call center, contact center. To jest projekt SaaS-owy, więc, więc jego wyniki dzisiaj nie są istotne dla przychodów całej grupy K dwa, ale perspektywy wydają mi się bardzo obiecujące. Kiedy zaczęła się pandemia, szybko zdaliśmy sobie sprawę, że długoterminowo zmiany społeczne czy ekonomiczne, które ona spowoduje, są zbieżne z tym, co robi grupa K dwa, a więc wzrost znaczenia online'u, różnego rodzaju formy telepracy, wzrost znaczenia technologii. Więc przyszłość rysuje się dobrze, tylko najpierw trzeba przetrwać ten najtrudniejszy czas. Przetrwaliśmy w niezłej kondycji, więc teraz to, nad czym się skupiamy, to nad sformalizowaniem i opowiedzeniem wszystkim naszej strategii działania na kolejne lata i to chcemy zrobić w najbliższych miesiącach.